trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. Ostatnie godziny starego roku. Jest w tej chwili godzina dwunasta w południe. Kotlina Kłodzka. Jest bardzo ciepło jak na tą porę roku. Temperatura dochodzi do trzynastu stopni na plusie. Na horyzoncie pasmo Gór Bystrzyckich. Niżej w lewo pasmo Gór Krowiarek, będące odnogą masywu Śnieżnika. Niewielki masyw, Czerwona Góra, wznoszący się nad Krosnowicami. Poniżej część obwodnicy Kłodzkiej. Część obwodnicy Kłodzkiej przebiegająca nad drogą Krosnówką między Krosnowicami a Kłodzkiem. W tej części obwodnicy, pod, właśnie pod obwodnicą przebiega linia kolejowa Wrocław Międzylesie. Most nad górską rzeką Białą Lądecką. Oto rzeka.
Około stu pięćdziesięciu metrów od mostu Biała Lądecka wpada do Nysy Kłodzkiej. To jest to miejsce, które właśnie w tej chwili przybliżam. Wyżej Czerwona Góra Krosnowice. Niewielki masyw, o którym już wspominałem. Szopka bożonarodzeniowa w Krosnowicach. Szopka znajduje się naprzeciwko pięknej Podhalanki. Most na rzece Nysie Kłodzkiej w Krosnowicach. Oto rzeka Nysa Kłodzka, widziana z mostu. Droga między Starkowem i Krosnowicami. Przy drodze w dolinie teren budowy zbiornika retencyjnego.
W dalszym ciągu droga starkowska między Starkowem i Krosnowicami. Widok z drogi na piękny, zabytkowy kościół pod wezwaniem świętego Mikołaja w Starkowie. W tle Góry Bystrzyckie. Centrum Starkowa, przystanek autobusowy. Dzisiejszymi filmami chciałem zapisać ostatnie godziny starego dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku i pokazać, jaka atmosfera, jakie klimaty mamy w te ostatnie godziny starego roku. W tej chwili przybliż-, przybliżam kościół w Starym Wielisławiu. Kościół ten ma rangę, tak przybliżam go, Sanktuarium Matki Boskiej Bolesnej. Sanktuarium Matki Bożej Bolesnej w Starym Wielisławiu z bliska. Fragment wzgórz otaczających Stary Wielisław. Dużą, piękną wieś. W powiecie kłodzkim oczywiście.